Droga duszo, jeśli dotarłeś do tego momentu, wiedz, że mamy dla ciebie wiadomość. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego spośród tylu osób ktoś niespodziewanie zakochał się w tobie? Zastanawiałeś się kiedyś nad tą wyjątkową jasnością, która promieniuje z twojej duszy, przyciągając spojrzenia i serca innych. Dziś chcemy zgłębić tę wyjątkową więź i ujawnić powód, dla którego doszło do tego spotkania. Przygotuj się na przyjęcie przemieniającej wiadomości pełnej światła i duchowego wsparcia. Czasami życie wydaje się być wielką zagadką. Możesz poczuć się zagubiony, zastanawiając się, czy podejmujesz odpowiednie decyzje i czy jesteś na właściwej drodze. To uczucie niepewności może ciążenie na twoim sercu i oddalić cię od twojego prawdziwego celu. Jednak musisz wiedzieć, że każdy trudny moment to okazja do wzrostu i rozwoju. Anioły zawsze są przy tobie, oferując wsparcie, miłość i prowadzenie. Istnieje boski plan w działaniu, a to niespodziewane spotkanie jest znakiem, że coś wspaniałego zbliża się do twojego życia. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał, aktywuj dzwonek i pozostaw like, abyś mógł codziennie otrzymywać błogosławieństwa i słowa pocieszenia, które pomogą ci na twojej drodze. Czasami sytuacje wydają się chaotyczne, jakby wszystko wymknęło się spod kontroli, a to właśnie wtedy najbardziej potrzebujemy uwierzyć. To moment, by zaufać boskiemu planowi i przesłaniom wszechświata, które zawsze nas prowadzą, nawet jeśli nie dostrzegamy tego wyraźnie. Droga może wydawać się zamglona, ale to właśnie w tych chwilach niepewności zaczyna ukazywać się większy plan. Niespodziewane spotkanie, osoba, która pojawiła się w twoim życiu, to część tego boskiego planu. Wpisz 888 w komentarzach i otwórz swoje serce na boskie światło. Kiedy ktoś zakochuje się w tobie, nie jest to przypadek. Ta osoba dostrzegła boskie światło, które świeci w twojej duszy. Zauważyła coś więcej niż tylko zewnętrzny wygląd i rozpoznała prawdziwe piękno twojej istoty. To rozpoznanie jest cennym darem, odbiciem twojej prawdziwej esencji. Wykorzystaj ten moment, aby głęboko połączyć się ze swoim wnętrzem. Pozwól sobie poczuć wdzięczność za to boskie spotkanie i dziękuj za możliwość bycia dostrzeganym i docenianym za to, kim naprawdę jesteś. Wdzięczność otwiera drzwi do nowych błogosławieństw i okazji w twoim życiu. To rozpoznanie jest znakiem, że jesteś na właściwej drodze.
Już nie żyjesz jedynie na powierzchni, ale na głębszym poziomie, łącząc się z samym sobą i z innymi. Teraz ludzie mogą dostrzegać twoje prawdziwe światło, a to jest odzwierciedleniem twojego osobistego wzrostu. Za każdym razem, kiedy pozwalasz sobie być tym, kim naprawdę jesteś, więcej osób wokół ciebie zaczyna zauważać i doceniać twoją prawdziwą wartość. To odbicie miłości, którą masz do samego siebie, i to tworzy pozytywną energię w twoim życiu. Pamiętaj, jesteś błogosławioną istotą, pełną potencjału i celu. Każde spotkanie, każde doświadczenie przynosi cenną lekcję, która pomaga ci się rozwijać. To niespodziewane spotkanie jest przypomnieniem, że jesteś na właściwej drodze, nawet jeśli czasami nie widzisz tego wyraźnie. Obecność tej osoby w twoim życiu nie jest przypadkowa. To znak, że wszechświat współpracuje z tobą, oferując ci wsparcie potrzebne do podjęcia właściwych decyzji. Często życie stawia przed nami wyzwania, zmienia naszą drogę i zaprasza do opuszczenia strefy komfortu. Może to być przerażające, ale jest to również zaproszenie do wzrostu i poszerzania naszych możliwości. Anioły są przy tobie, prowadząc twoje wybory i chroniąc twoją drogę. Kiedy poczujesz się zagubiony, zdezorientowany lub osamotniony, wystarczy zamknąć oczy i poczuć boską obecność, która zawsze jest z tobą, gotowa, by cię prowadzić. To boskie prowadzenie ma na celu poprowadzenie cię na właściwą drogę. W chwilach wątpliwości pamiętaj, że anioły zawsze są przy tobie, wysyłając słowa zachęty i miłości. Są tu, by przypomnieć ci o twojej wewnętrznej sile i zdolności do pokonania wszelkich trudności. Nigdy nie jesteś sam na tej drodze. Kiedy strach lub niepewność się pojawią, weź głęboki oddech i poczuj obecność aniołów wokół siebie. Są tu, by ci pomóc i wysyłać ci sygnały, że wszystko będzie dobrze. Ten moment pełen czarów to także okazja, by bardziej otworzyć się na miłość. Pozwól sobie kochać i być kochanym bezwarunkowo. Miłość to siła transformująca wszechświat, przynosząca uzdrowienie i pokój. Pozwalając sobie na miłość i docenienie, tworzysz przestrzeń, aby inni również doświadczyli tego samego. Twój przykład miłości i wdzięczności będzie inspiracją dla innych, tworząc pozytywny cykl światła i energii. Miłość nie musi być zdobywana. To esencja tego, kim jesteśmy, to, co mamy w sobie i kiedy otwieramy się na nią, zaczyna płynąć naturalnie do naszego życia.
Bądź otwarty na miłość, którą otrzymujesz, i bądź również hojny, oferując ją innym. Im więcej miłości rozsiewasz, tym więcej wraca do ciebie w różnych formach. Miłość nie jest tylko wymianą między ludźmi, jest uniwersalną siłą, która odbija się w każdym naszym działaniu. Nie lekceważ wpływu, jaki ma twoja obecność na świat. Każdy drobny gest dobroci i miłości, który oferujesz, ma moc przekształcania życia. Jesteś światłem, które prowadzi inne dusze ku pokojowi i szczęściu. Wykorzystaj ten moment, aby zastanowić się nad swoimi cechami i osiągnięciami. Uznaj swoje mocne strony i świętuj swoje zwycięstwa. Jesteś o wiele bardziej zdolny, niż myślisz. Kiedy zaczynasz akceptować wielkość swojej duszy, zaczynasz rozumieć ogrom miłości i potencjału, który nosisz w sobie. Każdy krok w kierunku swojej prawdziwej istoty wzmacnia tę boską więź. Twoja podróż nie jest tylko twoja, jest to także podróż, która inspiruje innych do podążania własnymi drogami światła. Nie lekceważ mocy swoich działań, bo każda z nich ma wpływ na wszechświat i może głęboko wpłynąć na innych. Akceptacja i miłość, które otrzymujesz od innych, to tylko odbicie miłości, którą musisz mieć dla siebie samego. Traktuj siebie z tą samą uprzednością i współczuciem, jakim obdarzasz innych. Zasługujesz na całą miłość i dobrobyt tego świata. Na swojej drodze napotkasz wyzwania i niepewność, ale pamiętaj, że każdy problem to okazja do wzrostu. Zaufaj boskiemu planowi i wiedz, że wszystko dzieje się dla twojego dobra. Osoba, która zakochała się w tobie, jest tutaj, by cię wspierać i kroczyć obok ciebie. Przyjmij jej obecność z wdzięcznością i pozwól się wzmocnić przez tę miłość. Razem przezwyciężymy wszelkie trudności i osiągniemy wielkie rzeczy. Boska miłość zawsze jest przy tobie, otaczając cię swoim światłem i ochroną. Zaufaj tej miłości i pozwól, by cię prowadziła. Zaniesie cię do miejsc pokoju i radości. Każde spotkanie w twoim życiu ma wyższy cel. Bądź otwarty na przyjmowanie lekcji i błogosławieństw, które przynoszą każda osoba, która wchodzi na twoją drogę. Wszyscy jesteśmy tu po to, by uczyć się od siebie nawzajem, wzrastać i rozwijać się razem. Wdzięczność to potężne narzędzie przemiany. Dziękuj za każdą lekcję i każdą błogosławieństwo w twoim życiu. Ta wdzięczność otworzy twoje serce na jeszcze więcej miłości i obfitości. Jesteś osobą pełną światła, pełną potencjału i boskiego celu. Zaufaj swojej intuicji i podążaj za sercem. Zawsze poprowadzi cię na właściwą drogę, obdarzając cię pokojem i spełnieniem. Urok, który budzisz w innych ludziach, jest odbiciem twojego wewnętrznego piękna. Zauważ i celebruj to piękno. Jesteś boską dziełem sztuki, pełną miłości i światła.
Anioły są zawsze obecne, prowadząc cię i chroniąc cię. Szeptają słowa wsparcia i miłości, przypominając ci o twojej wewnętrznej sile. Zaufaj tej boskiej obecności i pozwól, by cię prowadziła. Każda decyzja, którą podejmujesz, to krok w stronę twojego boskiego celu. Zaufaj swojemu osądowi i podążaj za sercem. Ono poprowadzi cię na drogę pokoju i radości, którą zasługujesz. Miłość, którą otrzymujesz i dajesz, to potężna siła uzdrowienia i przemiany. Pozwól, by ta miłość otoczyła cię i podziel ją ze światem. Razem możemy stworzyć lepszy świat, pełen pokoju i harmonii. Życie to podróż odkrywania siebie i rozwoju. Bądź otwarty na lekcje i błogosławieństwa, które przynoszą wszelkie doświadczenia, które napotykasz. Zanim skończymy, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, kliknąć dzwonek i zostawić komentarz, jeśli chcesz codziennie otrzymywać kolejne błogosławieństwa i duchowe przesłania. Niech Twoja podróż będzie pełna światła, pokoju i miłości. Wpisz 888 w komentarzach i otwórz swoje serce na boskie światło. Niech błogosławieństwa aniołów spływają na Twoje życie, przynosząc pokój, harmonię i radość. Niech zawsze otacza Cię miłość i boskie światło. Niech Twoja podróż będzie pełna błogosławieństw. Amen.